나는 고등학교 시절에 영어를 배워야 했어.
W liceum musiałem uczyć się języka angielskiego. W liceum musiałem uczyć się języka angielskiego. W liceum musiałem uczyć się języka angielskiego.
W liceum musiałem uczyć się języka angielskiego.
월요일에는 보고서를 끝내야만 해.
W poniedziałek muszę skończyć raport. W poniedziałek muszę skończyć raport. W poniedziałek muszę skończyć raport.
W poniedziałek muszę skończyć raport.
너는 이번 주에 뭘 해야 해?
Co będziesz musiał robić w tym tygodniu? Co będziesz musiał robić w tym tygodniu? Co będziesz musiał robić w tym tygodniu?
Co będziesz musiał robić w ten weekend?
나는 고객과 계약 조건을 협상해야만 할 거야.
Będę musiał negocjować warunki umowy z klientami. Będę musiał negocjować warunki umowy z klientami. Będę musiał negocjować warunki umowy z klientami.
Będę musiał negocjować warunki umowy z klientami.
엄마는 아빠와 함께 지하 창고 정리를 해야만 했어.
Moja mama musiała zrobić z tatą porządki w piwnicy. Moja mama musiała zrobić z tatą porządki w piwnicy. Moja mama musiała zrobić z tatą porządki w piwnicy.
Moja mama musiała zrobić z tatą porządki w piwnicy.
나는 할아버지와 백화점에서 쇼핑을 해야 했어.
Musiałam zrobić zakupy z dziadkiem w centrum handlowym. Musiałam zrobić zakupy z dziadkiem w centrum handlowym. Musiałam zrobić zakupy z dziadkiem w centrum handlowym.
Musiałam zrobić zakupy z dziadkiem w centrum handlowym.
녹차 아님 홍차 중 어떤 차를 더 좋아해?
Wolisz herbatę zieloną czy czarną? Wolisz herbatę zieloną czy czarną? Wolisz herbatę zieloną czy czarną?
Wolisz herbatę zieloną czy czarną?
나는 녹차가 더 좋아. 나를 위해 만들어줄 수 있어?
Wolę zieloną herbatę. Możesz zrobić dla mnie? Wolę zieloną herbatę. Możesz zrobić dla mnie? Wolę zieloną herbatę. Możesz zrobić dla mnie?
Wolę zieloną herbatę. Możesz zrobić dla mnie?
응, 해줄 수 있어. 설탕 넣어줄까?
Tak, mogę. Wolisz herbatę z cukrem? Tak, mogę. Wolisz herbatę z cukrem? Tak, mogę. Wolisz herbatę z cukrem?
Tak, mogę. Wolisz herbatę z cukrem?
나는 무설탕 차가 더 좋아.
Wolę bez cukru. Wolę bez cukru. Wolę bez cukru.
Wolę bez cukru.
개 혹은 고양이 중 어떤 동물이 더 좋아?
Wolisz psy czy koty? Wolisz psy czy koty? Wolisz psy czy koty?
Wolisz psy czy koty?
나는 고양이를 더 좋아해.
Wolę koty. Wolę koty. Wolę koty.
Wolę koty.
너의 어머니는 차 아님 커피 중 뭘 더 좋아하셔?
Twoja matka woli herbatę czy kawę? Twoja matka woli herbatę czy kawę?
Twoja matka woli herbatę czy kawę?
Twoja matka woli herbatę czy kawę?
그녀는 차를 더 좋아하셔.
Ona woli herbatę. Ona woli herbatę. Ona woli herbatę.
Ona woli herbatę.
너는 산딸기 혹은 그냥 딸기 중 어떤 게 더 좋아?
Wolisz maliny czy truskawki? Wolisz maliny czy truskawki? Wolisz maliny czy truskawki?
Wolisz maliny czy truskawki?
나는 그냥 딸기가 더 좋아.
Wolę truskawki. Wolę truskawki. Wolę truskawki.
Wolę truskawki.
너의 딸은 아이스크림, 과자 중 어떤 걸 더 좋아해?
Twoja córka woli jeść lody czy ciastka? Twoja córka woli jeść lody czy ciastka? Twoja córka woli jeść lody czy ciastka?
Twoja córka woli jeść lody czy ciastka?
아이스크림 먹는 걸 더 좋아해.
Ona woli jeść lody. Ona woli jeść lody. Ona woli jeść lody.
Ona woli jeść lody.
도시 아님 시골 중 어디에서 방학을 보내는 것을 더 좋아해?
Wolisz wakacje w mieście czy na wsi? Wolisz wakacje w mieście czy na wsi? Wolisz wakacje w mieście czy na wsi?
Wolisz wakacje w mieście czy na wsi?
나는 시골에서 방학을 보내는 것을 더 좋아해.
Wolę wakacje na wsi. Wolę wakacje na wsi. Wolę wakacje na wsi.
Wolę wakacje na wsi.